Cmentarz Łyczakowski jest nekropolią, gdzie spoczęło wielu zasłużonych lwowian, czy też ludzi związanych z Lwowem. Niektórzy z nich są bardziej znani, ale wiele zasłużonych i arcyciekawych postaci pozostało w cieniu. W podcastach z cyklu Spacerując alejami Cmentarza Łyczakowskiego lwowianki Anna Gordijewska i Krystyna Adamska pragną przywołać pamięć tych, którzy ukształtowali obraz miasta pod Wysokim Zamkiem. Dzień dobry, Krystyno.
Dzień dobry.
A my idziemy dalej. Tuż koło grobu Marii Konopnickiej spoczywa uwielbiany niegdyś aktor przez wszystkich Roman Żelazowski, który był artystą dramatycznym, aktorem, również reżyserem i pierwszym dyrektorem działu dramatycznego Teatru Miejskiego we Lwowie.
Na okres jego dyrektorstwa wypadł trudny czas obrony Lwowa i oblężenia miasta. Żelazowski potrafił nawet w tak skrajnych warunkach utrzymać teatr, który funkcjonował nieprzerwanie w mieście pozbawionym żywności, światła i wody. Utrzymał trzy zespoły aktorskie teatru: dramatyczny, operowy i operetkowy. Wykazywał się rozsądkiem w działaniach, był bardzo taktowny i miał dar przekonywania oraz osobliwe umiejętności pedagogiczne. W tym najcięższym sezonie wystawił, uwaga, dwadzieścia sześć premier i wznowień w nowym opracowaniu oraz dwadzieścia cztery sztuki z wcześniejszego repertuaru.
Plotkowano o nim, że był ulubieńcem, nie wiem, Krzysiu, czy to prawda, lwowskich panienek, które pisały do niego listy, prześladowały na ulicach czy pod drzwiami teatru, chociaż mówiono o nim, że on właściwie nie dawał żadnego powodu poza swoim osobistym urokiem.
Nie wiem, być może to prawda. A był ponad średniego wzrostu, szeroko w ramionach rozrosły, tak go opisywano. Miał niepospolity temperament, był niezwykle energiczny, wydawał się jednak ciężki w muskułach, przez co i w ruchach nieco ociężały, mimo widocznej zaprawy sportowej.
A może podobał się dlatego, że miał tak piękny głos, takim o barytonowym dźwięku, o skali szerokiej, sięgającej do dolnego basowego rejestru. Ja myślę, że to o głos ten chodziło.
Być może, a może też oko żywe i podatne do scenicznego patrzenia, giętkie rysy silnie nakreślone lub dalekie od klasycznego rysunku, zupełnie wystarczające do repertuaru dramatycznego. Tak go opisywano, tak go opisywał Aleksander Reichman, krytyk muzyczny i dyrektor Opery Warszawskiej.
W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym opublikował we Lwowie pamiętniki pięćdziesiąt lat Teatru Polskiego Moje pamiętniki. Kiedy zaczął tracić wzrok, w uznaniu zasług miasto Lwów ofiarowało mu dworek. Z okazji jubileuszu pięćdziesięciolecia pracy artystycznej został odznaczony Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski, a na jubileuszowym przedstawieniu we Lwowie wystąpił w roli wojewody w Mazepie Juliusza Słowackiego. Naprzeciwko grobu Romana Żelazowskiego spoczywa Zygmunt Gorgolewski, architekt budowniczy Teatru Wielkiego. Dziś jest to Teatr Opery i Baletu. Powiedziałabym, że nie wyobrażam sobie Lwowa bez naszego pięknego teatru, który właściwie tak z daleka jest widoczny. Nie każde miasto może się pochwalić takim teatrem.
I taką piękną perspektywą, takim pięknym widokiem na teatr, który należy do, <laughs> uważany jest za jeden z najwspanialszych teatrów europejskich. W trakcie jednego z poprzednich spacerów omawiałyśmy już postać Zygmunta Gorgolewskiego, ale jakże o nim nie wspomnieć, jeśli idziemy szlakiem lwowskiej historii teatru. Jego Teatr Wielki, dzisiejsza opera, jest najpiękniejszym i najbardziej reprezentacyjnym spośród lwowskich teatrów, z bogatą dekoracją malarską i rzeźbiarską, zawierającą szczególne przesłanie na temat egzystencji człowieka oraz roli kultury, a w szczególności teatru w procesie rozwoju cywilizacji. Cała plejada malarzy i rzeźbiarzy z Piotrem Wójtowiczem, Tadeuszem Baronczem czy Antonim Popielem pracowała nad dekorowaniem gmachu, by stworzyć to kamienne przesłanie do współczesnych i potomnych. Składają się na nie i rzeźby z fasady z personifikacją sławy, czy też geniuszem, co dumnie niesie złocony liść palmowy, alegorie muzyki i dramatu, komedii i tragedii, opowieść o radościach i smutkach, które wypełniają nasze życie. Jest i Apollo z orszakiem muz, i portrety twórców teatrów, i sceny z przedstawień, i wiele, wiele jeszcze innych motywów. Opis gmachu teatralnego był materiałem na niejedną audycję. Zygmunt Gorgolewski zrobił wszystko, by przepych i bogata dekoracja wnętrza tworzyły atmosferę świątyni sztuki.
A ponadto w gmachu teatralnym zostało wdrożonych wiele innowacji i nowoczesnych rozwiązań. A tutaj chciałabym przypomnieć, że powstał zaledwie w trzy lata i to w bardzo, jak wszyscy wiemy, w niedogodnej lokalizacji na miejscu fosy miejskiej w korycie rzeki Pełtwi. I stoi do dziś i pełni swoją funkcję. Na całe szczęście nie był zniszczony podczas wojen. I no powiem ci, Krzysiu, wydaje mi się, że każde pójście do teatru jest to wielkie święto do Teatru Wielkiego. Ja już tak kiedyś siedziałam i się zastanawiałam, w którym rzędzie ja nie siedziałam. I co ciekawego, jak w każdym teatrze, który ma balkony, to jest taki urok wszystkich teatrów. Jak się siedzi na balkonach, to zupełnie inaczej to wszystko wygląda. No i oczywiście te piękne kurtyny. Kurtyna namalowana przez Henryka Siemiradzkiego, a także mniej znana, ale również piękna. Myślę, że Krzysiu też bardzo lubisz tę kurtynę, gdzie jest przedstawiony widok Lwowa, tak zwana żelazna kurtyna, czyli pełniła dwie role właściwie, przeciwpożarowa i, no, i ozdobiona panoramą Lwowa.
Tak, tą starą panoramą Lwowa, jeszcze bez wieży telewizyjnej. Dla mnie też każda wizyta w naszym Teatrze Wielkim jest świętem, jest uroczystością i każda jest inna i tak samo ciekawa. W tym teatrze odbyło się wiele ważnych przedstawień, spotkań. Wystąpiło tutaj tak wiele sław, że trudno jest je wszystkie nawet zliczyć.
I może nie wszyscy wiedzą, że na cmentarzu Łyczakowskim spoczywa ojciec aktorki Krystyny Feldman. No, na pewno wszyscy pamiętają jej rolę. Faktycznie była genialna kreacja roli Nikifora. I może nie aż tak sławny i zasłużony był jej ojciec, tak jak przed chwilą wymieniałyśmy twórców teatru, ale ojciec Krystyny Feldman, Ferdynand, był aktorem dramatycznym. No a matka Katarzyna z Sawickich była śpiewaczką operową.
Ferdynand Feldman urodził się w rodzinie węgierskich Żydów. Studiował w Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych i w Szkole Dramatycznej. Karierę teatralną rozpoczął w Krakowie, gdzie grał rolę lokajów. Był niski i krępy. Angażowano go już później właściwie tylko do roli komediowych. Grywał również w teatrach ogródkowych. W końcu został zaangażowany do zespołu Teatru Wielkiego we Lwowie, gdzie występował przez kolejne ćwierć wieku. Stworzył genialne, świetne kreacje w utworach Fredry.
Często przydzielano mu rolę Napoleona, którą potrafił zagrać naprawdę mistrzowsko. Może pomagało mu w tym własne doświadczenie wojenne z walk w obronie Lwowa. Z czasem z inicjatywy Tadeusza Pawlikowskiego zaczęto obsadzać Feldmana w rolach dramatycznych. Miał on świetną dykcję, wspomagał ją wymowną gestykulacją i mimiką. Często sam dobierał rekwizyty, tworząc w ten sposób bardzo charakterystyczne sylwetki odgrywanych postaci.
A jeśli zajrzymy na stronę Kuriera Lwowskiego z trzeciego października tysiąc dziewięćset jedenastego roku, bo właśnie taki znalazłam tutaj tekst w kronice towarzyskiej, była zamieszczona wzmianka. W czwartek odbył się w kościele świętego Mikołaja ślub znakomitego artysty Teatru Miejskiego pana Ferdynanda Feldmana z panną Katarzyną Sawicką, artystką Teatru Miejskiego, córką doktora Edwarda Sawickiego, byłego prymariusza Szpitala Wojskowego. Druga wojna światowa zmusiła Katarzynę Feldman do opuszczenia Lwowa. Na ziemiach zachodnich dożyła prawie dziewięćdziesięciu lat i spoczęła w Jeleniej Górze. Gwiazdą polskiej sceny była również niezapomniana Aniela Aszpergerowa.
W tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku na otwarciu teatru ufundowanego w darze dla miasta Lwowa przez Stanisława Skarbka zagrano Śluby panieńskie Fredry. W roli Anieli wystąpiła Aszpergerowa, a to przedstawienie stało się początkiem jej triumfów scenicznych.
Ponad pół wieku spędziła we Lwowie i nawet mieszkała początkowo w gmachu skarbkowskim, a potem przeniosła się na Dolny Łyczaków na ulicę Grottgera dziesięć i obecnie ulica jest to Smolskiego.
Wtopiła się w lwowską społeczność, zaprzyjaźniła się z przedstawicielami lwowskiej inteligencji. Często bywała u państwa Wolskich w willi Zaświecie i na zebraniach bohemy, i prywatnie, na wigilii czy innych rodzinnych uroczystościach. Plotkowano we Lwowie, że kiedy Aszpergerowa grywała na scenie, było tylu chętnych do obejrzenia przedstawienia, że zdarzało się, iż orkiestrę przenoszono za kulisy, by zrobić widzom miejsce.
Alojzy Reichan namalował portret Aszpergerowej. Aleksander Fredro podarował jej komplet biżuterii za mistrzowskie odegranie roli Anieli. Chwalił ją Józef Korzeniowski, wiersze na jej cześć pisał Kornel Ujejski.
Tyle znanych nazwisk. A tak się teraz zastanawiam, a cóż w niej było wyjątkowego?
Niewątpliwie był to sposób odgrywania ról, jakiś instynkt, który pomagał jej kreować charakterystyczne postaci. Jeśli zdarzało się, że pozostali aktorzy byli nie najlepsi, ona jedna swoją grą potrafiła utrzymać całe przedstawienie. Początkowo powierzano jej role amantek, później role tragiczne. Była jednak tak wszechstronna, że potrafiła zagrać role melodramatyczne, komediowe, współczesne i tragiczne. W tamtych czasach aktorzy sami wymyślali sobie stroje. Aniela Aszpergerowa zawsze potrafiła wymyślić świetne kreacje. Często też podrzucała pomysły innym. Zresztą występowała też gościnnie na wielu scenach i wszędzie potrafiła się odnaleźć.
Wydaje mi się, że po prostu miała dobry gust i umiała się ubrać, co jest też bardzo ważne, bo to
Prawdopodobnie i to się przenosiło na jej sceniczne kreacje.
chociaż była taką niewysoką brunetką o ciemnych, ale wyrazistych oczach, była zgrabna. No i właśnie, tak jak przed chwilą mówiłyśmy, przede wszystkim była elegancka. Ale co jeszcze bardzo ważne, na pewno to było w niej coś to wyjątkowe, co do niej przyciągało, dlatego że ona w swoim zachowaniu nic nie miała z gwiazdy, chociaż gwiazdą wielką na pewno była.
Pisano o niej. Postawa szlachetna i podniosła, jakby do koturnów i do starorzymskiej tuniki stworzona. Oko bystre i żywe, rysy dotąd niepozbawione śladów niepospolitej ongiś urody. Głos silny, dźwięczny, o przyjemnej barwie. Świat zna Anielę Aszpergerową jako aktorkę. Ona jednak, zwyczajem tamtych czasów, prowadziła też działalność społeczną i patriotyczną. Za pomoc powstańcom styczniowym została w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku aresztowana i skazana na rok więzienia. We Lwowie cieszyła się ogromnym uznaniem i popularności, a jej pogrzeb na cmentarzu Łyczakowskim stał się wielką manifestacją.
A my żegnamy się z Państwem i do usłyszenia w następnych podcastach. Anna Gordijewska.
I Krystyna Adamska.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і Демократія».